내려갑니다. 일 층. 올라갑니다.
Hejka wszystkim, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Mamy szóstą czterdzieści, ja właśnie zmierzam na metro a, i jadę do Seulu. Jak widzicie, nie ma ze mną dzieciaków, a, a to dlatego, że mąż z nimi zostaje, odprowadza Jasmine do przedszkola i zajmuje się Dziną. Ale mąż też ma dzisiaj troszkę do załatwienia, bo jak ja będę w Seulu, zaraz wam powiem, po co jadę do Seulu, to mąż będzie jechał na główny komisariat policji w Asan wyrobić, wyrobić czy tam złożyć dokumenty na wyrobienie prawa jazdy międzynarodowego. A do Seulu jadę, ponieważ odbieram paszport dla Jinu. Jej! Powiem wam, że szybko to poszło, bo jak wiecie, drugiego września składaliśmy wniosek. E, dzisiaj mamy dwudziestego któryś tam września. E, a paszport już był w zeszłym tygodniu, więc w dwa tygodnie go zrobili, także cieszę się. Także ja lecę na metro, ale najpierw jeszcze sobie pójdę do Pionijoma po coś do picia. Mhm. Powiem wam, że musiałam a, kurtkę założyć, bo jest zimno. Mamy jakieś piętnaście stopni teraz rano, a więc przyszła do nas jesień. Mm. Także rano trzeba się troszkę cieplej e, ubrać. E, super, bo już miałam dość tych upałów i tak dalej, bo ileż można. Wiadomo, słoneczko jest fajne, ale nie tak, żeby grzało jak w piekarniku. A, także trzeba się było trochę odziać, ale też i w metrze będzie zimno, bo najprawdopodobniej i tak będzie klima włączona, więc pamiętajcie, żeby w Korei zawsze mieć a, jakiś sweterek w, w metrze, żebyście nie zmarzli.
Tutaj zobaczcie, moja ulubiona kawiarnia, do której chodziłam z Jasmine, jest zamknięta na amen. A tu był najlepszy chleb taki, wiecie, podobny do naszego polskiego. Teraz na szczęście udało mi się a, znaleźć chleb na Kupangu dobry, ale no szkoda. Normalnie możecie sobie zobaczyć, jak pusto jest na ulicy. Wiecie, to jest osiedle a, mieszkalne, tak? Ale obumarłe miasto <laughs> jakby. Ale nie dziwię się, jest jeszcze wcześniej, więc dzieciaki nie wychodzą jeszcze do szkół. A u nas na osiedlu, na dzielnicy w sensie jest dużo szkół. Więc później będzie masę dzieciaków. Kawka. Teraz, którą jest moja, ale no nie będę brać trzech. Hmm. Starbucksa bierzemy. Mam kawkę Starbucksową, karmelowe latte. A moja była w promocji dwa plus jeden, tą, którą e, lubię. Ale trzech butelek nie będę brać ze sobą. A i tym sposobem jesteśmy na stacji metra. Nawet na stacji metra nikogo nie ma. Dobra, jest jedna osoba. Mamy tu mapkę. My jesteśmy teraz na Tanjong-yok. A muszę się dostać tak, żeby przesiąść się na tę linię metra. Także ja sobie piję kawkę i czekam na metro. A z wami widzę się dopiero w Seulu, bo raczej nie będę nic nagrywać, bo będę słuchała muzyki, więc będę zajęta. Już dotarłam do Seulu. Jestem pod pałacem Gyeongbokgung i zmierzam do ambasady po odbiór paszportu. Dobrze, że wzięłam kurtkę ze sobą, bo mimo, że siedziałam w wagonie w metrze, który miał mieć mniejszą klimę, to i tak dawała w kość.
Jak ładnie powiewa polska flaga, akurat jej nie widać. Jestem w Starbucksie i jestem wściekła, bo nie odebrałam paszportu, bo nie ma pani konsul aktualnie w ambasadzie, więc y, w następnym tygodniu będę musiała znowu tu przyjechać, więc ręce mi upadają. Ale mam tu kawkę, mam y, kanapeczkę, zjem i chociaż pojadę na Myeongdong. Tutaj kawkę, latte, kanapeczkę na ciepło. Smacznego. Ja już jestem na metrze i będę jechać na Myeongdong, e, zrobić małe zakupki, a potem na Seoul Yok i do domu. Muszę sobie coś fajnego kupić, bo jestem zdenerwowana. Żeby nie było, ja jeszcze dzwoniłam do ambasady, o dziwo odebrali i nic nie mówili, że y, pani konsul nie będzie. Więc dlatego jestem jeszcze bardziej wkurzona, nie mówiąc brzydko. O, więc jutro znowu do Seulu, ale jutro to już sobie pociągiem rano i później wrócę też pociągiem. Jest Daiso. Kraj dla dziewczyny. Dla Jasmine coś wezmę, bo w naszym Daiso jest mały wybór. Jesteśmy właśnie na Myeongdongu. Jak zawsze jest tu dużo ludzi. Bilet. Wracam do domu. Oczywiście z przesiadką, bo innej możliwości nie było. Ja już jestem w pociągu. Mam herbatkę i o czternastej dwadzieścia pięć będę w Cheonan. A jeszcze czeka mnie jazda godzinna autobusem do domu. Mm, bilet kosztował czternaście tysięcy trzysta za K T X.
그 이분 무겁죠?
I Mugunghwa.
아, 예, 그러면 데리고 오세요.
Mugunghwa to jest taki mm, starszy typ pociągu, a K T X to jest ten szybki pociąg, więc
아, 예, 예. 그러면 데리고 오세요. 이, 입만 무거우면, 입만 무거워. 알겠습니다. 네네, 네.
tak. Wysiadłam już na Cheonan Asan Station i idę na Asanyeok na drugi pociąg. Mam jeszcze kilka minut, żeby tam dojść, więc na spokojnie. Powiem wam, że pierwszy raz jestem na tej stacji. <laughs> Jeszcze mi się nie e, udawało tutaj być, nawet jak moja mama była w Korei, to zawsze udawało nam się od razu na Cheonanyeok dojechać bez przesiadek. Teraz też nie miałabym przesiadki, ale już nie było biletów a na wcześniejszy pociąg, więc musiałam K T X-em jechać. 안녕. <laughs> 지금 왔어. Hejka, witam się z wami w kolejnym dniu. Dzisiaj będzie podejście drugie do odebrania paszportu. Trzymajcie mocno kciuki, żeby dzisiaj pani konsul była. Bo jak nie, no to w przyszłym tygodniu w poniedziałek i w środę, w razie czego będę musiała z, w poniedziałek z Jasmine z Jinu jechać, a w środę e, tylko z Jinu, więc trzymajcie mocno kciuki, żeby dzisiaj się udało odebrać. Ja dzisiaj nie jadę, mój mąż dzisiaj jedzie z tego względu, że a, po wczorajszej chyba klimie w, w metrze e, boli mnie gardło, głowa, mam katar, więc będę piła Theraflu. Ja się dzisiaj dzieciakami zajmę. Na szczęście dzisiaj mam też odwołane zajęcia z koreańskiego, więc będę mogła sobie jako tako odpocząć. Także trzymajcie kciuki, żeby mojemu mężowi udało się odebrać, a jak nie, to mój mąż chyba tam rozniesie ambasadę. Ale myślami jestem za tym, że pani konsul dzisiaj będzie. Dzisiaj będzie można odebrać i tyle. Także e, odezwę się do Was pewnie po tym, jak mój mąż wróci, czyli po południu. Aktualnie mamy piątą czterdzieści.
진우 여권이 나왔습니다. 육 개월 걸렸어요. 육 개월. 서류 준비하고. 폴란드 너무 많이 힘들어요. 친구예.
Jak widzieliście po wideo od męża, mamy paszport Jinwoo. Mąż odebrał paszport. Jest! O co chodzi z tytułem filmu, że znamy datę wylotu um, do Polski? Znamy, ponieważ do Polski będziemy lecieć jedenastego października. Zostajemy w Polsce do dwudziestego drugiego października. E, może wam się wydawać, że krótko, ale po pierwsze, wiecie, Jasmine ma przedszkole. E, i też będąc na, na wakacjach teraz, jak będziemy, będę musiała wysyłać zdjęcia, co Jasmine robi um, w Polsce, żeby to udokumentować, żeby y, różne tam inne rzeczy przedszkole będzie musiało zrobić. Y, może kiedyś wam to wyjaśnię, o co y, chodzi. A po drugie, y, mój mąż, wiadomo, nie dostanie więcej y, wolnego, cud, że i tak dostał prawie no, dwa tygodnie wolnego e, na podróż do Polski. E, także no, będziemy mieli napięty grafik w Polsce, ale o, najważniejsze, że polecimy, odwiedzimy rodzinę i będą pojawiać się stamtąd vlogi. Ale e, od razu wam mówię, że do końca października będą vlogi jeszcze pojawiać się z Korei, ponieważ y, będę nagrywać na zapas, żeby y, nie martwić się, wiecie, montażem y, i tak dalej, i tak dalej, y, na bieżąco filmów. Y, wolę ten czas poświęcić na nagrywanie, na spędzanie czasu z rodziną y, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego też filmy z Polski pojawią się w listopadzie, będą pojawiać się w listopadzie, myślę tak do grudnia. Także mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe i że będziecie wyrozumiali. Um, no ale co? Tym oto vlogiem będziemy zaczynać przygotowania do Polski. Także cieszę się bardzo z tego powodu.